Nie myślałaś o tym, żeby nagrać filmiki po angielsku? Ja bym chciała nagrać odcinek 24 godziny mówię po angielsku. Nagraj odcinek 24 godziny po polsku. Okej, zrobimy taki challenge, okej? Zrobimy, że przez 5 kolejnych minut mówię tylko słowa po polsku. Okej? Spróbujemy, zobaczymy, czy mi się uda. Jakim cudem ty masz tyle osób na live? I don't know, bitch, I don't know. I have no idea. Hey, Lexy. Hi. It's me. Dobra, słuchajcie, musimy zrobić te kreski, okej? Bo ja wyglądam jak mały chłopiec teraz, więc let's try. Dodasz kogoś na Oh my gosh, już powiedziałam let's try. Ja pierniczę. Możemy zacząć jeszcze raz, możemy spróbować jeszcze raz. Teraz się przyłożę, okej? Teraz będę myśleć o tym, okej? I'm sorry, już fuck up był, okej, I'm sorry. Jeszcze raz, jeszcze raz, dobra. 3, 2, 1, start! Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku będziemy spróbować nakładać eyeliner, to jest po polsku też, nie? Dobra, okej. Na razie, na razie. Na razie mi idzie okej. Więc okej, spróbujemy tą krechę zrobić. Uspokój się, Lexy, po polsku tylko. A mogę mówić, Polacy też to mówią, słowo na F, przekleństwo? Znowu przegrałam? Nie! Teraz mówię tylko po polsku. Chyba. Bo, no ja nie zwracam na to uwagi. <gasps> She's a sharp bitch. Spieprzyłam trochę. Przegrałam znowu! Powiedziałam she's a sharp bitch. Powiem po angielsku, to muszę jakąś karę wykonać, okej? Okej, więc teraz będzie jakaś motywacja. Jeny, ale jak ja mam nagrać film, jak mówię 24 godziny po polsku, no to nie ma opcji, no. Nie ma takiej pieprzonej opcji. It's not gonna happen. Dobra, na 3, 4. Nie mów nic po angielsku. 5 minut, to nie jest aż tak dużo. Okej, czytam wasze kary. Okej, zaraz, zaraz, tylko zrobię tą kreskę i... O, wy nie widzicie. Patrzcie, jak ja ładnie po polsku mówię! Jej, Polska dla Polaków! Dalej mówię po polsku. <gasps> Kurde.
<laughs> O matko! O matko, jak ja bym miała wykonać tą karę, którą właśnie napisaliście, nie ma takiej pieprzonej opcji, wolałabym... No. Nie. No. No problemos. Ej, przestańcie pisać o karę, nie ma opcji. No ja nie ma takiej opcji, ja nawet nie mam chyba numeru do tej osoby już, więc... Ale to by było niezręczne. Ja bym miała zadzwonić i siema, to ja. Wow. Dziwna ta kreska, nigdy nie robiłam takiej kreski. Ona jest jakaś mała, ten ogonek jest za krótki, ale jest ostry. Więc będziemy chcieli trochę pogrubić ten ogonek. Bo powiedziałam coś? Powiedziałam coś po angielsku? Lexy, mogę ci wysłać na priv zdjęcie mojego kotka. Możesz wysłać. A, dobra, więc kontynuujemy kreskę. Ja pierniczę, jak ja bym miała wykonać te wasze kary. Uff, miałam mini wizję. Miałam taką mini wizję, że to robię i uff, no topesz, no topesz, no topesz, no topesz. No topesz. A nie powiedziałam no, ja powiedziałam no topesz. No topesz to jest rodzaj tego. Okej, możemy tak uznać? No topesz. I said no topesz. Ha? Co? Co? No, wiecie co? No. No. Jest 16 tysięcy osób na live. Hi, 16 tysięcy osób. Zawsze jest nadzieja, żeby nie odebrał. Ja nie będę... No pogrzało was! Nie ma takiej opcji! A. Wolałabym iść na siłownię. I właśnie sobie spieprzyłam kreskę. Bardzo mocno. I znowu idzie mi katar. <laughs> Poczekajcie. Ja mam alergię jakby co? Jak o te osoby, które są nowe na live'ie. <laughs> Okej, przegrałam! Przegrałam, przegrałam. Myślałam, że <laughs> nikt nie zauważy.
O, shit, przegrałam. To jest niemożliwe dla mnie. Ja nie myślałam, że to jest, kurde, aż tak trudne dla mnie. Co jest? Dobra, muszę znowu wysmarkać nos. Ale no, przegrałam. <laughs> Oh gosh. Ale szło mi dobrze, nie? W sensie przez te 3 minuty. Okej.